Już zaczęliśmy najnowsze wydanie Faktów RMF FM o 11:00. Ponownie jest z nami Agnieszka Friedrich.
Czwarta fala epidemii COVID-19 w Polsce nie opada. Najnowszy raport dotyczący zakażeń koronawirusem podobny do wczorajszego. Mamy też doniesienia o wypadkach na drogach i fakty kulturalne, wartościowe.
Rzecz dotyczy tajemniczego kapelusza, który z niewiadomych powodów wart jest 100 tysięcy.
To na deskach teatralnych. 23 414 nowych przypadków zachorowań na COVID-19 wykryto w ciągu doby w Polsce, poinformowało o tym przed chwilą Ministerstwo Zdrowia. Zmarły kolejne 382 osoby zakażone SARS-CoV-2. Najnowsze dane przeanalizowała nasza reporterka Magdalena Greinert, z którą się łączymy.
Dzień dobry.
Witam cię, Magdo. Gdzie jest najwięcej zakażeń?
Ponad 4800 zachorowań odnotowano na Mazowszu. Na drugim miejscu znów województwo śląskie, ponad 2200 zachorowań. Na Lubelszczyźnie, gdzie jeszcze 2 tygodnie temu sytuacja była bardzo zła, wczoraj odnotowano 1437 przypadków. Mimo dużej liczby chorych w szpitalach z COVID-19 jest 16,5 tysiąca osób. Rzecznik rządu Piotr Müller zaznacza, że nadal nie ma powodu wprowadzać obostrzeń.
Wprowadzanie w tej chwili restrykcji, gdy baza szpitalna jest na razie na tyle wydolna, żeby pomagać wszystkim, którzy zachorowali, jest niezasadne, ponieważ wpłynęłoby to negatywnie również na skutki gospodarcze.
Zaznaczył też, że to ostateczność również z uwagi na wysokie ryzyko inflacyjne.
Na szczegółowy raport covidowy mamy na rmf24.pl. Tragiczny wypadek na drodze 780 między Krakowem a Alwernią. W Brodłach zginął kierowca auta osobowego, które wypadło z jezdni, dachowało i uderzyło w ogrodzenie. Droga w tym miejscu będzie zablokowana jeszcze przez mniej więcej godzinę. Policja kieruje na objazd. Utrudnienia również na Krajowej 79 między Lipskiem a Sandomierzem. W Jakubowicach w Świętokrzyskiem zderzyły się auto osobowe i ciągnik. Jedna osoba w tym wypadku została ranna. Prawdopodobnie zwarcie instalacji elektrycznej było przyczyną nocnego pożaru kamienicy w Bydgoszczy. Z budynku przy ulicy Kwiatowej ewakuowano 12 osób. 5 z nich na miejscu zostało przebadanych przez zespoły ratownictwa medycznego. Ogień pojawił się w kuchni mieszkania na parterze.
Tu rozgrywa się dramat.
Forsowanie zabezpieczeń, prowokacje białoruskich służb i twarda polityka to obraz, z jakim kojarzy nam się kryzys migracyjny na polsko-białoruskiej granicy. W strefie stanu wyjątkowego jednak tuż przy granicy żyją ludzie, którzy kryzys odczuwają codziennie na własnej skórze, spotykając migrantów w lesie czy na ulicy. Mówi o tym Grażyna Chyra z Białowieży, która z własnej inicjatywy niesie pomoc migrantom.
Tak wspomina jedno z pierwszych spotkań z migrantami.
To byli to starsi mężczyźni i jakby to było dla mnie wzruszające, że oni po prostu przy nas zaczęli płakać, tak? Tak strasznie płakać. No, błagali nas, żebyśmy po prostu zrobili coś, żeby nie byli znowu wysłani na Białoruś. Tak? Oni już byli od jakiegoś czasu, przynajmniej od 10 dni w terenie, już byli kilkukrotnie wypychani, psychicznie chyba nie byli w stanie tego wszystkiego znieść, tak? Więc ja myślę, że to jest takie bardzo w ogóle znaczące, tak? Mężczyzna, który płacze, szczególnie też w kulturze wschodniej i to też jakby w obecności kobiety, to nie jest coś, co można zobaczyć na co dzień.
Z Grażyną Chyrą rozmawiał w radiu internetowym RMF24 nasz dziennikarz Tomasz Weryński. Posłuchajcie całej rozmowy na stronie rmf24.pl. A w faktach kulturalnych RMF FM pojawi się kapelusz za 100 tysięcy. Zaprasza Katarzyna Sobiechowska-Szuchta.
Teatr Groteska w Krakowie pokaże dziś premierę muzycznej komedii kryminalnej. To będzie też zaproszenie w taką sentymentalną podróż do czasów PRL-u. Spektakl na podstawie powieści Adama Bahdaja reżyseruje szef krakowskiej sceny Adolf Welczek.
To jest nasz powrót do dzieciństwa, możemy tak śmiało powiedzieć, bo akcja toczy się w latach 60. na polskim wybrzeżu. Jest to akcja kryminalna. Rzecz dotyczy tajemniczego kapelusza, który z niewiadomych powodów wart jest 100 tysięcy. I akcja jest niezwykle skomplikowana, jak to w kryminale.
Widzowie razem z główną bohaterką, rezolutną dziewczynką zwaną Dziewiątką, wcielą się w rolę detektywów i postarają się rozwiązać tajemnicę tytułowego zaginionego kapelusza. Dziś finałowa gala 29. edycji festiwalu Camerimage w Toruniu. W tym roku było 10 konkursów, m.in. filmów fabularnych, polskich wideoklipów, debiutów reżyserskich i operatorskich. Festiwalowi Camerimage Magda Juszczyk poświęci dzisiejsze bliskie spotkania RMF Classic, początek o 17:00. Nagrodzone na festiwalu w Wenecji Srebrnym Lwem Psie Pazury w reżyserii Jane Campion można oglądać już w wybranych kinach. W tej historii o dwóch skłóconych braciach, właścicielach dużego rancza w Montanie, grają Benedict Cumberbatch, Kirsten Dunst i Jesse Plemons. Wśród premier jest też film Bo we mnie jest seks. Legendarną aktorkę Kalinę Jędrusik gra w nim Maria Dębska.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.